Dzisiaj zjemy giga burgera, ale najpierw to jest mini burger. To jest zwykły hamburger z McDonalda. To jest burger ze zwykłej burgerowni lokalnej. A to są giga burgery w porównaniu do hamburgera zwykłego z McDonalda, z popularnego dyskontu. Będziemy jeść to na czas, mamy trzydzieści minut, kto zje więcej, wygrywa.
dwadzieścia.
dwadzieścia minut? Dobra, dwadzieścia minut, żeby były równe szanse. Ja już dzisiaj trochę jadłem, Daniel nic.
Przygotowałem się do tego odcinka specjalnie.
A jak sprawdzimy, kto więcej zjadł?
Mamy dwadzieścia minut, kto zje więcej. Yy, oceną będzie wizualna różnica obu burgerów. Jeśli ta różnica będzie zbyt mała, no to może jakoś zważymy je, nie?
No albo remis. Dobra, to lecimy. No jest giga burger. Na specjalne zamówienie z pięć dwa Dinner w Bydgoszczy, tylko oni się podjęli takiego czegoś.
No, szanujemy.
Ale ta buła jest...
Ale to byś miał nasypione.
No, bo gdzieś, gdzieś mi zginęło. Oczywiście jemy higienicznie, kulturalnie. Ja mam samą bułkę tutaj.
No to... Zostaw bułkę, to jest mięso. Nie chcę tutaj nasypić zbyt mocno. To mnie powstrzymuje.
Mogę poczekać chwilę.
Najwyżej będę miał wymówkę. Półtora kilograma mięsa. Samego mięsa.
No, to są giga burgery. Jak szliśmy na ulicy, to ludzie się patrzyli, bo szliśmy prosto z restauracji tutaj blisko. Jak trochę zjadłeś.
<laughs> No ty mnie nie doceniasz.
Co? Nie spodziewałem się?
Ktoś mi mówiłem ci o studni. No już kończę, patrz połowę. Ja szanuję tego Mastonie, on się chyba nazywa, nie? Co on jest taki chudziutki, on takie porcje potrafi wpierdzić. A wiesz dlaczego na czas? Bo ogólnie na dłuższą metę myślę, żebyś mógł go zjeść całego, nie?
No bo inaczej nie miałbyś szans.
Ale biorąc pod uwagę czas i w ogóle to...
Mm. Kiedyś bym zjadł, teraz już nie. Kiedyś byłem w formie. Dobrze, <clears throat> dobrze, że ten challenge nie jest o kasę.
Boisz się przegranej? Czyli co, ty całego nie zjesz? Tylko aż tak dużo?
Hmm?
Aż tak dużo planujesz nie zjeść?
No. Ta bułka jest przepotężna. Nie wiem, czy to widać? Raczej widać. Zjesz pół?
Zjem całego.
Zakładamy się o dwie stówy, że nie zjesz?
Nie, ja zjem całego.
Dawaj, o dwie stówy. Nie zjesz.
Ale tu dzisiaj cały dzień na to bym miał.
No.
To bym musiał jutro nie jeść jeszcze przez cały dzień, bo to dziesięć tysięcy mam.
Eee, tyle nie. Sześć, pewnie siedem może. Już nie możesz.
Co? Dawno nie jadłem burgera.
Daj się. Do dobrego stanu już mi nie starczyło, takiego wiesz, bez sytości, że nie, że nie czuję po prostu jakiegoś mocno głodu, nie?
Że jesteś najedzony?
Kiedyś, to ja ci pokażę, jak ja chciałem. Nie mogłem, a wpychałem się, bo na przykład na talerzu została resztka, mówię, no nie wyrzucę tego.
Ja też.
I się zjadłem.
A ja nawet jak resztkę zostawała, to jadłem, bo jeszcze byłem głodny. Trzęsie mi się ręce.
<laughs> Ale rzeczywiście.
No zobacz, ale już nie mogę.
Co nie możesz? Jak poświęcenie, jak ja wyglądam.
O kurde. Wolę być w takiej formie, że nie potrafię zjeść, niż, niż, niż potrafić.
<laughs> Dobrze. Zawsze trzeba wyszukiwać jakiś, jakiś plus w sytuacji. Teraz przegrywasz, ale ogólnie jakby to wygrana twoja, nie?
Kiedy? No kiedyś to te pół to tak nalajcie.
No ciekawy jestem, czy dałbyś radę całego na przykład zjeść kiedyś.
Kiedyś? Całego? Wydaje mi się, że nie. W sensie miałem mega formę, ale nie aż tak. Nie no, już nie mogę.
Co?
No to jeszcze dokończę, ale...
Patrz, ile osób na ciebie patrzy. sto osiemdziesiąt osób, wiernych widzów.
<laughs>
Pomyśl o nich. Zrób to dla nich.
Dobra. Jak zjesz tego burgera, to każdy, kto ogląda ten filmik, musi zasubskrybować. Nie zrobisz tego?
Mm.
Jeszcze cztery minuty. Całe. Całe. Jak się kogoś ogląda jak ja, to łatwiej to wygląda. Na takim filmikach jak dużo jedzą, nie?
No. No.
<laughs> Że jedzą i...
No.
No co jest? Przecież normalnie by dali radę. A jednak jest ciężko.
No. Wiele osób na przykład wzięłoby jeden kawałek, taki jak od tortu i powiedziała, że już nie może, że to jest, bo to jest jeden.
No ja, ja znam takich jak Mandzio na przykład. Mandzio wziąłby połowę tego kawałka. Już by nie mógł.
Ja się przygotowywałem, nie jadłem od piętnastu albo szesnastu godzin, żeby teraz tutaj z tobą wygrać.
A i tak przegra, więc...
Nie przegram, tylko zwycięstwo.
Pokroimy tego burgera i pójdziemy rozdać masowo.
Ale to jeszcze walcz, no jeszcze jest...
No nie, ja już prawie nie mogę. Jeszcze kawałek tylko się postaram, ale... I rozdamy, pokroimy, zobaczymy, czy ktoś przyjmie. Le le lepiej nie.
Je, na pewno się nie zmarnuje, rozdamy to na ulicy albo zjemy po prostu potem.
No.
Żeby nie było, że kupiliśmy specjalnie na pokaz e, takie duże burgery i w większości zostaną wyrzucone. Tak nie będzie po prostu.
Zrobimy małą reklamę dla restauracji.
Trochę mniejszy już wezmę, żeby go zjeść na pewno. Przez ten czas, przez ten czas, bo wiem, że jest czas.
A, ty wymiękasz. Ja już czuję, że mnie...
Co?
Ja już czuję, że mnie rozpycha.
Poddajesz się?
No.
Ja jeszcze walczę.
Ale ty, no co ty tu zostawiasz?
Co? Ja to jem.
Widzowie, co to jest? A u mnie? Czyściutkie.
Kto wygrał? Ocencie.
No, ocencie sami.
Piszcie w komentarzach, kto wygrał. To zjem wszystko.
Masz minutę.
Zwycięstwo.
Dasz radę, Daniel. Jesteś w stanie to zrobić. Kto jak nie ty. Tylko ty z nas dwóch jesteś w stanie to zrobić. Dobra, koniec czasu. Można pokazać wygraną.
Czas minął.
Także gratuluję wygranej. Może, możesz już.
No co?
Ja cię nie dotknę.
No.
Czekaj.
Gratulacje!
Gratulacje. Brzuch przed, po jedzeniu. Tyle zjadł Daniel. Także prawie połowę. Tyle zjadłem ja, nie wiem, co dzisiaj mocno nie miałem. Idziemy rozdać burgery. Rozdaliśmy wszystko, poszło szybciej niż się spodziewaliśmy, więc lecimy oddać tacę. Przypominam, że pierwsza osoba, która mnie rozpozna, wygrywa tysiąc złotych.